Rzeczpospolita podaje, że posłowie zajmują się obecnie projektem zmian w przepisach antykryzysowych. Rząd proponuje między innymi wprowadzenie dodatkowego dnia wolnego od pracy dla osób, które oddały krew lub osocze. Zatrudnieni na etatach, którzy zdecydują się na wizytę w stacji krwiodawstwa, będą więc mieli z tego powodu dwa dni wolnego. Pomysł powstał przede wszystkim z myślą o ozdrowieńcach, których rządzący namawiają do oddawania pomocnego w leczeniu wirusa osocza. Osoby te będą mogły również taniej jeździć komunikacją zbiorową. Otrzymają trzydzieści trzy procent zniżki na przejazdy koleją oraz autobusami. Niby wszystko okej, zmobilizuje się ozdrowieńców do oddawania osocza, bo przecież każdy wie, że ludzie go nie oddają dlatego, że mają tylko jeden dzień wolnego, a komunikacja miejska jest za droga, prawda? Choć tak naprawdę jest dużo przeciwwskazań, więc nie wiem, czy problem z dniem wolnym to faktycznie ten problem. Dodatkowy dzień wolny przyda się zwłaszcza tym, którzy przez kryzys stracili pracę. Nazywając ten pomysł tarczą antykryzysową, kogoś chyba poniosło. I to bardzo. Kogo ona chroni przed tym kryzysem? Pracownika? W jaki sposób? Chyba że yy, właśnie ma być zwolniony, to w ten sposób sobie yy, może jeszcze dwa dni płatne wolnego załatwić, o ile zdąży przed dostaniem wypowiedzenia. Myślę, że nie. Przedsiębiorców to też jakoś nie chroni, bo to on za ten dodatkowy dzień będzie musiał zapłacić. Nie dostanie refundacji, nie dostanie żadnego zwrotu. Kto w ogóle wpada na takie pomysły? Chyba że tu nie chodzi o kryzys gospodarczy, a kryzys zdrowotny. Tylko jak to się ma do obecnej retoryki rządu z ministrem zdrowia Niedzielskim na czele, yy, który uważa, że kryzysu zdrowotnego nie ma? Jeśli brak refundacji jednego dnia wolnego dla przedsiębiorców wydaje się zbyt małą pomocą od państwa, można zrobić tak, jak była posłanka z Dzierżoniowa. Obecna bizneswoman Halina S R wpadła na genialny pomysł, jak poradzić sobie w czasie kryzysu i jednocześnie nie stracić pracowników. Każdy miał być zadowolony w tej sytuacji i ona jako przedsiębiorca, i pracownice, że utrzymają etaty. Otóż pani Halina wpadła na pomysł, aby każda jej pracownica zaszła w ciążę. Oczywiście niedosłownie. Okazuje się, że była posłanka jest również lekarzem. Miała ona zaproponować swoim pracownicom, że wystawi im zaświadczenie, że są one w ciąży i wtedy całe wynagrodzenie zapłaci im ZUS. Czy to nie jest genialne?
W sumie ile my z tego zusu korzystamy? Choć raz by się przydał. Konkretnego coś by zrobił. Nie dość, że uratowałby biznes, to jeszcze utrzymałby miejsca pracy, ale jak to tak w genialnych planach bywa, zawsze znajdzie się jedna osoba, która się wyłamie i pójdzie na skargę. Tak też się stało w przypadku bizneswoman, pomysłowej Haliny. Jedna z pracownic nie przystała na taką ofertę i zgłosiła sprawę do Z U S. No i klops, cały plan diabli wzięli, a byłej posłance grozi do ośmiu lat pozbawienia wolności za oszustwo. No i co? I w normalnej sytuacji byłoby to pewne śmieszne, ale obecnie to bardzo smutne. W jakim położeniu musiała się znaleźć ta pani, że zdecydowała się na taki radykalny krok? Ale to nie ona jedyna, teraz każdy musi kombinować, żeby żyć. Właściwie to mam pomysł, jak pomóc tej posłance. Jeśli wprowadzilibyśmy tę aborcję na życzenie, to wcale nikt tam by nie musiał ciąży symulować. Konserwatywny Instytut Ordo Iuris przyznaje, że widoczny jest wyraźny trend upowszechniania się korzystania z możliwości nieuczęszczania na zajęcia religii albo etyki, szczególnie w dużych miastach. Przekonuje, że dziś z religii jest za łatwo się wypisać. Często motywacją wypisujących się z religii jest to, żeby mieć wolne, mówi w rozmowie z Wyborczą Tymoteusz Zych, prawnik, wiceprezes Ordo Iuris. Religia w szkole to dość kontrowersyjny temat. W ostatnim czasie i w tym temacie udało się podzielić Polaków. Jedni nie widzą nic przeciwko, inni twierdzą, że religia powinna odbywać się w kościele. Swoją drogą kiedyś tak było i nikt nie narzekał. Kto miał chęć i czas, to chodził i tyle. Tym bardziej, że religia w szkole nie jest obowiązkowa. Oczywiście Ordo Iuris bardzo by chciało, aby to zmienić i marzą w ogóle o tym, aby, ta, aby była wliczana do średniej. Jeśli jednak ktoś nie może chodzić na, re, na religię, to tutaj proponuje się mu etykę. I tu pojawia się problem, ponieważ w obecnej sytuacji, i nie chodzi mi tutaj o edukację zdalną czy pandemię, tylko po prostu o sytuację w szkołach, oświatach, to etyka niestety wygląda tak, że dziecko siedzi na świetlicy mimo tego, że na etykę jest zapisane, bo nie ma komu tej etyki prowadzić. I kolejny sztucznie tworzony problem, a naprawdę zauważyłam dużo większe problemy w polskiej edukacji. W Warszawie zrobiono zestawienie, jak wiele uczniów wypisuje się z lekcji religii, jednak nie ma go z czym porównać, ponieważ w poprzednich latach nikt takiego zestawienia nie robił, więc intuicyjnie twierdzą księża i posłowie, że jest to wzrost, a jak to się mówi na oko, to chłop w szpitalu umarł. Jednak patrząc na to, że religia, przynajmniej ta znana mi osobiście, nie była prowadzona z jakimś polotem, kojarzy mi się z odrabianiem zadań z innych przedmiotów i z jedzeniem śniadania. Choć to, że nie była jakoś ciekawie prowadzona, to raczej nie wina przedmiotu, tylko ogólnie prowadzenia wszystkich zajęć w szkołach. Czy to religia, czy to matematyka.
Już niedługo będziemy mogli poznać pierwszego elektrycznego suwa marki Toyota. Oczywiście Subaru nie może być gorsze, bo jak to tak? No i wypuszcza swojego elektryka. W sensie elektrycznego suwa. Nowa platforma T N G A, która będzie bazą dla elektrycznych modeli Toyoty, została zapowiedziana na początku grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Pierwszym samochodem wykorzystującym to rozwiązanie będzie średniej wielkości S U V, którego produkcja ma wystartować już w najbliższych miesiącach. Z racji tego, że modułowa platforma jest uniwersalna, nie trudno będzie ją zastosować w innych modelach. Okazuje się, że Subaru również na niej oprze swoje modele samochodów. Oczywiście Subaru już przygotował elektryczny model dla Europejczyków, także i my będziemy mogli nim się nacieszyć. Pytanie tylko kto, bo przy obecnej sytuacji to jedyne, co będziemy mogli, to nacieszyć oko przez szybę, chyba że Sasin wyjdzie i powie, że z budżetem Polski już jest bardzo źle. Wtedy będzie można świętować. Ale wracając do elektryków, model przeznaczony dla Europy od Subaru, podobnie jak Toyota, zostanie przedstawiony w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozmiarami ma przypominać Forestera, choć w znacznie nowocześniejszym opakowaniu. Szczegóły techniczne nie są jeszcze do końca znane, wszystko wskazuje jednak, że elektryczne suwy z Japonii będą bliźniakami. Budzą też ciekawość, gdyż są pierwszą próbą obydwu producentów w tym segmencie rynku. Biorąc jednak pod uwagę doświadczenie Toyoty w tworzeniu pojazdów hybrydowych, można się spodziewać, że elektryczne propozycje nie zawiodą oczekiwań. W każdym razie, jakby się nie starali, i tak jednym prawilnym pojazdem elektrycznym pozostanie polski Melex.